Witam Cię, widzu, bardzo serdecznie. Tym razem jesteśmy na Hellcase'ie. No i dzisiaj sobie tutaj pofinansujemy trochę społeczność Hellcase'ową. Otóż skrzynkę Chill Burst potwieramy. No i otwierając ją, po prostu zwiększamy pulę nagród w konkursie. Także pofinansujemy troszkę, może coś trafimy ciekawego. Przed tym oczywiście chciałbym przypomnieć stronę, jaki film tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jak taką osobą jesteś, to miło mi będzie, jak użyjesz sobie kodu SVERT, który da Ci 10% więcej przy doładowaniu, a także balans na tworzenie sobie jakiejś skrzyneczki. No a oprócz tego, że tu jest jakiś konkurs do podboostowania, no to macie jeszcze też mój konkursik, link w opisie na takie oto tutaj skinki. Zostało w sumie 2 dni niecałe. Dwie osoby wygrywają, więc możecie sobie wziąć udział, spełnić zadanka tutaj i dołączyć. Dobra, pójdźmy to sfinansować. W ogóle nie zrobiłem jakiegoś researchu, nie wiem, jaki konkurs sponsoruje. Może gdzieś to jakiś eventowy? Tak, to jest to. FACEIT Competition. Okej, czyli że widzicie, można sobie brać udział w na przykład Xmas Rage Hellcase Wingman i wchodzicie sobie na Wingmana, bierzecie udział i jest prize pool, nie? Elegancko. 1 na 1 nawet jest. To fajne w sumie. Dobra, no i pokupujmy sobie to, troszeczkę podboostujmy. Niech sobie tam chłopaki co strilają dobrze, to niech mają. Bo u mnie ze skillem ostatnio troszkę skill trochę leży i płacze, więc może ja tam nie będę się zapisywał. <laughs> Bo nawet kurde trochę wstyd. No ale podboostujemy to. Nie wiem, w jaki sposób to po prostu niby otwierając się to boostuje. W jaki sposób? Jeszcze nie wiem, ale coś tam dropnąłem fajnego. Nie wiem, jaki to procent tutaj daje, albo może tutaj tak, że nie co każde otworzenie, tylko co któreś można to podboostować? Nie mam pojęcia. 16 tutaj dolków, proficik. Fajny Imperial Dragon. Może to się odświeża później. Tak może być, że to nie jest od razu odświeżane.
Okej, ale ona nie daje w ogóle źle. Ona, jak tak otwieram, patrzę, to ona jest naprawdę ciekawą skrzynką. No i zobacz, Bullet Queen jeszcze mi leci. I to jest i Wino Primo. A Wino Primo kosztuje akurat gówno. No ale okej. I co? To chyba po czasie się odświeża. No ale podpustujmy to trochę. Mecha Industries, Cortex, ma w ogóle ładne skiny też tu są. Takie, no, podstawowe, bo no, można powiedzieć, że USP Cortex jest jednym z częściej wybieranych, bo jest po prostu ładny i tani. Mecha Industries też jest ładne i też jakoś zbyt drogie nie jest. No ale ładne to ładne. Okej. Niech będzie tak jak jest. Jeszcze mamy 5, otworzymy sobie takich skrzyń. Nie no, ja mogę powiedzieć, że jest gitem. Bullet Queen taką bam. 24. Dobra, zostawmy to jak jest. Ja w ogóle, jak sobie tutaj sprawdzałem, to tutaj w levelu, jak się kliknie, bo oczywiście może tutaj za otwieranie skrzynek wbijacie expa sobie, znaczy dostajecie expa i wbijacie level, może tak. Potem macie po prostu nagrody sobie do odebrania. O, mogę sobie też potem już zwrot dostawać przy tych wyższych levelach, jak widzicie. Na przykład o. No i za otwieranie skrzynek jeszcze tutaj kolejny zwrot jakiś sobie zawsze wpada i się kolekcjonuje. No i zauważyłem tutaj, że można sobie kupić w ogóle ulepszenie do expa. No i takie ulepszenie do expa, jak się uda dzisiaj bitewkę wygrać, to sobie kupię. Na 7 dni razy 2 to będzie. I niech se lata, niech se lata. Dobra. Case Battle. Tylko muszę najpierw sprzedać w sumie itemy. To ważne. No, trzeba wrócić do tego momentu, kiedy my, kurde, 2,5 koła dolarów trafialiśmy w jednym dropie. Trzeba powrócić. Bo miałem pomysł na odcinek dzisiaj, bo są skrzyneczki jakieś takie wężowe. Chciałem je potwierać, ale no mówię, nie no, nie starczy mi no. Także na następny być może zostawimy sobie.
A my dzisiaj zrobimy sobie może inaczej. O, chill bursty. Są i one. Oprócz tego Esport 2.13. Nie pamiętam, co w tym było, ale dodam. Zróbmy sobie to tak o po prostu. Z takich skrzyń, o. A co tam nam szkodzi? Ej, bo dobra, troszeczkę poleciałem za bardzo. Nie stać nas na weapon, zróbmy sobie tak. Sharing mode jest w ogóle. Możemy spróbować na sharing mode. Może wyjdzie na sharing mode. Create. Sharing mode oczywiście to jest coś takiego, że tutaj wszyscy jakby no, jak to ująć w słowo? O, na przykład tu o, dropimy takie rzeczy i mamy tą samą pulę. I po prostu wszystko, co dropniemy, się złącza w jedną pulę i dzieli się na 4. Więc o, 75 dolarków dropnął, dobra, ładnie podbił. Może ja też coś... Więc wszyscy gramy do jednej bramki tutaj. Musi każdemu dropić dobrze i będzie dobrze. Ale już wychodzi 31 dolarów na osobę w tym momencie, ale wydaliśmy 115, no więc musi coś mocniejszego jeszcze wpaść. No a na razie nie chcę coś wpadać, coś. Ja 25 dropnąłem, teraz ja troszeczkę podbiłem. 60 na osobę nam wychodzi. Nie no, ale ewidentnie bot Graham, kurde, zaniża nam tutaj średnią. Koleżka. No i jeszcze te najdroższe w sumie przed nami, więc jeszcze może spokój. Może coś wyjdzie? No dropcie, ej kurde, jakieś, nie wiem, kosy, cokolwiek weźcie tu wydropcie. Chłopaki. No co wy? Ja z tym tutaj najwięcej daję. Z botem Queenem, no ale to nam, kurde, no nie wyszło lepiej, nie wyszło nam to lepiej. Taka bitewka. Bym zrobił w sumie, a jakby tak zrobić ten sharing mode, ale na przykład sposobem dwóch skrzynek. Nie wiem, czy to może się opłaca też na cztery, może na trzech, zobaczmy. Create. Dobra, sharing mode na trzech. Nie zawsze więcej znaczy lepiej, bo wtedy zamiast się na trzy osoby dzieli na cztery, więc wychodzi podobnie, nie? Ale też może większa szansa, że ktoś coś zadupi lepszego.
No i ogólnie nie wyszło. Nie wyszło, znaczy za ciekawie nie wyszło. Muszę poświęcić odcinek temu sharing mode'owi. Możecie napisać w sumie, czy chcecie zobaczyć odcinek z tego sharing mode'a. Może uda się z niego coś dobrego wyciągnąć. A wy pamiętajcie o kodzie promocyjnym Svert na Hellcase'ie. No i zostaw łapę, komentarz i słyszymy się już jutro. Cześć!